Cześć! Witam wszystkich z Anglii, z upalnej Anglii. Zaczęły się naprawdę niezłe upały. Jest 30 stopni Celsjusza, słuchajcie, to jest naprawdę gorąco jak na warunki angielskie, także gotuje się tutaj jak kurczak w piekarniku. No ale cóż, czasami też tak musi być. Jest już godzina 15:10, także jak widzicie, zaczynam nagrywać stosunkowo późno, a to dlatego, że dzisiaj tak naprawdę pojechałem tylko rano do Bethesdy, niedaleko jardu. Zabrałem stamtąd kruszywo 40 mm i z tym kruszywem podjechałem do Goole, żeby to rozładować. Po rozładunku natomiast jestem właśnie w trakcie dojazdu do Peterborough, a dokładnie Stamford, i tam będę ładował następne kruszywo. Z tym towarem będę jechał do jednostki wojskowej RAF-u w Lakenheath, o ile się nie mylę, jeżeli dobrze to wymawiam. W każdym bądź razie będzie stosunkowo późno na dostarczenie tego towaru, dlatego też mam nadzieję, że zdzwonię się z klientem i dadzą mi znać, czy są jeszcze otwarci, bo jak nie, to ładuję i będę się po prostu parkował, a jak na mnie poczekają albo są otwarci, gdzie podejrzewam, że jednostka wojskowa powinna być otwarta cały czas, no to jeszcze dzisiaj to wysypię i zobaczymy, jak się to potoczy. Tymczasem, słuchajcie, wyłączam się 24 minuty do celu i otwieram okno, bo się naprawdę tutaj zaraz zagotuję. Dobra, jesteśmy. Papierologia. Trzeba się zważyć. Zobaczyć, o co tutaj chodzi. I lecimy dalej. Ważne, że jest otwarte, nie?
Take your sheet off, please.
Okej, jak chcesz.
Dobra. Dla was to był moment, dla mnie trochę katorga, bo za każdym razem jak się jest pierwszy raz gdzieś na żwirowni, czy kamieniołomie, czy gdziekolwiek, to trzeba przejść przez tak zwany induction, czyli po prostu mówią wam, jakie są zasady i tak dalej, co jest akurat fajne, bo wiesz, jak się poruszać, ale to już wiecie, po jakimś czasie robi się nudne, to jest takie jak z automatu. Kobitka mówi do ciebie jak robot i na jakiekolwiek słowa inne niż na regułce po prostu jest obrażona, że musi powiedzieć 3 słowa więcej. <laughs> Ale nie dziwię się, słuchajcie, tutaj na liście było chyba z 50 kierowców dzisiaj, a ona musiała każdemu pewnie to wytłumaczyć, a przynajmniej większości z nich. No w każdym razie szufla już na mnie czeka, mam podjechać pod numerek 7 i tam będziemy ładować. Can you see the way, yeah? Because I am like that. Can you weigh it? 28.2. W tym przypadku musiałem powiedzieć szufli, żeby załadował, w sensie, żeby mnie sam zważył, dlatego że stoję w taki sposób, że jestem przechylony na lewą stronę i po prostu boję się podnosić naczepy, dlatego że ewidentnie jest ona na takim pagórku i mógłbym to przewrócić. W takim przypadku najlepiej powiedzieć, żeby szufla użył swojej wagi. Po pierwsze jest to dokładny pomiar, a po drugie nie musisz się niczym przejmować. I nawet na takiej małej górce ja jestem w stanie załadować. Natomiast jeśli on by nie mógł mnie zważyć, musiałbym poprosić o przestawienie miejsca, dlatego że tutaj po prostu bałbym się podnieść tą naczepę, jest naprawdę nierówno. W każdym bądź razie on już kończy, ładuje ostatni kawałek szufli i spadamy stąd. Także bardzo szybko poszło, zaraz dzwonię do klienta i zobaczymy, czy są jeszcze otwarci. And what's the earliest in the morning that I could deliver it?
6:30.
6:30. Okay, I'll see you at 6:30 tomorrow then.
All right, no worries. I'll see you then.
Cheers, bye.
Bye.
Także jak sami słyszeliście, dzisiaj już tego nie dostarczę, dlatego że nawigacja pokazuje mi, że na miejscu będę za 26. Oni mają otwarty tylko do 17 i rozładunek będzie o której on tam mówił? O wpół do siódmej, tak? Wpół do siódmej jutro, także moim planem jest dojechać jak najdalej. Właśnie sobie planuję, gdzie będę dzisiaj nocował. Prawdopodobnie wypadnie A14 zaraz przed jednostką, bo mniej więcej w tamtych rejonach to jest. No i będę się czaił na jakąś lejbę, także zostało mi akurat godzina 21 do dziewiątki, więc skończy się to dziewiątką. Jakby byli otwarci, to bym pocisnął na dychę, rozładował to jeszcze i później zaczął na świeżo jutro, ale nic się nie dzieje, może być też tak. Jest naprawdę upał, słuchajcie, 31 stopni, także wszystkiego się, powiem szczerze, odechciewa, jeśli chodzi o trening i tak dalej, no ale dzisiaj mam zaplanowany spacer, więc taki mam zamiar, zrobię te kroki. Tak jak obiecałem, trzymam się moich założeń, także 10 tysięcy kroków dzisiaj wpadnie, nawet na takim upale. W każdym bądź razie jadę, zobaczymy, gdzie przyjdzie mi dzisiaj parkować, no i jutro z samego rana rozładunek. A tutaj mamy przykład dwóch po prostu gamoni, bo inaczej się tego nie da nazwać. Wyprzedzają się już tutaj na tej drodze od, ja wiem, 15 minut. No i osobiście obwiniam tutaj tego gostka po lewej stronie, dlatego że jak widzi, że ja się chcę przecisnąć, powinien mu troszeczkę zwolnić, kosztuje go to sekundę, bo ten po prawej mimo wszystko ma tą ciężarówkę szybszą o tą mikromilę, ale walczy tutaj twardo, no nie odpuszcza, a ten po lewej znowu blokuje i takie to jest wyprzedzanie. Ja natomiast jadę dużo szybciej niż oni obojga, no i muszę się męczyć, dlatego jeżeli chcesz zostać kierowcą, pamiętaj, to jest przykład tego, jak nie jeździć. Po prostu, jeżeli widzisz, że ktoś cię próbuje wyprzedzić przez 10 minut, weź mu odpuść, a niech jedzie. I tak jest o tą odrobinkę szybszy, więc jak ty zwolnisz na sekundę, to i tak go już później prawdopodobnie nie dojdziesz. Ale przynajmniej ten kierowca za nim, czyli tak jak u mnie na przykład, nie musi tak cierpieć. Bo ja na przykład, zobaczcie, dodaję troszeczkę gazu i ja jestem praktycznie zaraz za nim. Jadę o powiedzmy 2 mile szybciej niż on. Dlatego po prostu to jest tragedia. Nienawidzę tego na autostradach i bardzo was proszę, nie róbcie tak. Naprawdę denerwuje to innych kierowców. I tak szukałem miejsca, bo cała A14 była w przebudowie, a raczej wszystkie lejbaje były pozamykane i znalazłem coś wspaniałego. Walker's Snack Picnic Area. Zobaczcie na to. Mamy tutaj darmowe Wi-Fi. Oczywiście nie wiem, czy działa, ale ja mam swoje, więc w sumie mnie to nie dotyczy. Nie wiem, czy tutaj są prysznice. Wygląda na to, że to miejsce jest zamknięte, no ale trudno. Najwyżej wezmę prysznic rano, dzisiaj się ogarnę po swojemu.
Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że tutaj jest las, także można sobie śmiało wyskoczyć na spacer i właśnie to mam zamiar zrobić, także tutaj będę dzisiaj nocował, jest naprawdę zarąbiście, cicho i spokojnie. Jest tu kilka ciężarówek, ale zmieściłem się dosłownie na ostatnie miejsce, także tutaj idę właśnie na spacer i uderzamy z samego rana na 6:30 na rozładunek, a rozładunek jest raptem 5 minut stąd, także jest idealnie. Oprócz tego tutaj są BP, Shell, sklepy i tak dalej, także miejscówka naprawdę zarąbista. To chyba jakieś zrządzenie losu, bo znalazłem naprawdę najlepszą miejscówkę, jaką kiedykolwiek w sumie znalazłem do tej pory. Jest tutaj jakiś turystyczny las, czyli po prostu wydzielone szlaki, którymi można się poruszać i wygląda to naprawdę obiecująco. W każdym razie zaparkowany jestem gdzieś tam z tyłu i w sumie na ostatnim z miejsc parkingowych, ale jeszcze wciąż jest kilka samochodów, które na pewno się z czasem ulotnią, bo tutaj na pewno ludzie przychodzą na spacery z psami i tak dalej, czy tam po prostu połazić, także jak się zrobi trochę później, to na pewno troszeczkę ucichnie. Tymczasem ja, popijając resztkę mojego Red Bulla, idę się tutaj przejść po okolicy. Na pewno zrobię tutaj masę kroków. Moim celem jest zrobić jakieś 20 tysięcy, bo na pewno tutaj będzie gdzie połazić. Jest przyjemnie, pogoda jest piękna. W sumie nie mam dzisiaj dnia treningowego, dlatego tak to wygląda. Jak wrócę, w planie mam zrobić sobie łososia i oglądnąć jakiś film i do spania. Aczkolwiek dzwonił do mnie kolega, że tutaj też będzie się parkował, także prawdopodobnie później przyjedzie. No i nie wiem, czy będziemy myśleć i robić jakiegoś grilla, czy po prostu posiedzimy chwilę, pogadamy i pójdziemy spać, nie? Także tak to wygląda. Tymczasem zobaczcie sami, co tu się dzieje. Coś niesamowitego. Jestem tutaj całkowicie sam. Jest cisza, spokój. Słychać tylko ptaki, drzewa i jest po prostu elegancko. Kroki zrobione, jedzonko ogarnięte, dieta cały czas zapięta na ostatni guzik i w tym przepięknym miejscu idę szamać i spać. Na razie, trzymajcie się.